Hej, jestem Ola i dzisiaj będę dla Was wideoblogerką, ponieważ biorę udział w akcji Chcę to przeżyć, organizowanej przez Katalog Marzeń i dzisiaj udaję się na spływ kajakowy. Ale jak pewnie wiecie, takie rzeczy wcale nie są tak fajne, jak się je robi samemu, a więc to jest moja super ekipa, z którą dzisiaj będziemy się bawić. No ale wiecie, gdybyśmy zrobili to zwyczajnie, byłoby zbyt prosto, a więc...
Czarna perła jest na wodach. Płyniemy, żywej duszy nie ma. Chcemy przejąć w końcu jakiś statek, ale jest bardzo ciężko.
Nie wiem, czy widzicie, ale jacyś piraci byli tu przed nami. Musimy ich znaleźć i pokonać.
Mamy już kolejny dzień na tych otwartych wodach. Rum się powoli kończy. Morale opadają. Wody się nabiera.
Inną, inaczej to było.
Sylwia, jak będziesz tą stroną odpychać, to będzie ci prościej.
Być może.
Ja studiuję budownictwo, nie kajakarstwo.
No jak to jak?
Zawracanie.
Bardzo profesjonalnie.
I co? Takie trudne?
Dawaj.
Jest źle. Jari zwariował. Skończ woda. Nie pij tej wody, jest słona!
W tym trójkącie bermudzkim dzieją się naprawdę dziwne rzeczy. Część członków naszej załogi wyskoczyła za głosem syreny. Czarne złoto się skończyło, na razie dryfujemy, a wody przybywa. Rekiny w kołcącach.
Statkiem na
Piękny rejs.
Dzień trzeci. W dalszym ciągu dzieją się dziwne rzeczy w tym trójkącie bermudzkim. Na horyzoncie czarne chmury i pewnie sztorm. Będzie to trudna noc, ale nasza czarna flota na resztkach czarnego złota przetrwa to. Szykujcie się.
Ale nasz sztorm dopał. Woda płynie z jednej strony na drugą.
Dni mi się już mieszają, to będzie czwarty dzień, poranek. Trudna noc. Sztorm taki, że go nawet nie widział. Woda jest nawet w kajucie kapitana. Rafałek wiosłuje wiadrami, żeby wypompować wodę ze statku. Czarna perła, mimo braku złota, siedzi na dnie.
Sylwia, dawaj kierunki.
Sylwia, jak się bawi? Ahoj, Ola! Ahoj, Ania! Ahoj, piracie!
Buenos dias, señor Zorro. Buenos Aires.
Ale jest bardzo ciężko.
Cel na 12.
Nie no, zostaw windsurfera. Niestety mój bosman jest troszeczkę upośledzony.
Rekiny w kokosach.